Krok naprzemianstronny z odbicia stosowany w terenie mocno podbiegowym charakteryzuje się tym, iż praca ręki jest krótka do biodra, ale bardzo następuje intensywne zabicie i przytrzymanie ciężaru ciała na kątowo zabitym kiju. Praca, jak powiedziałem, ręki jest krótka, krok natomiast sam odbijany ze stopy jest miękko nakładany na stok podbiegowy. Charakteryzuje się ta praca takim kocim ruchem mięciutko wrzucanym. W tej chwili przebiegnę pewien element trasy, która jest bardziej płaska i za chwilę, za 10-15 metrów ona pochyla się mocno, mocno do góry i przejdę w ten taki typowo podbiegowy krok na przemian strony z odbicia. Niejednokrotnie podbiegi są tak strome, iż wybiegnięcie klasycznym krokiem na przemian stronnym z odbicia jest niemożliwe. Zastosujemy wówczas do podbiegu choinkę. Pamiętamy, aby ten element podbiegowy charakteryzował się tym, iż wbiegamy na wewnętrznych krawędziach narty, wprowadzając krok i zabijając przeciwną rękę w tym samym momencie czasowym. Wejście w choince powinno się charakteryzować tym, iż nasz krok nogi i przeciwstawnej ręki powinien być tak wyprowadzony do przodu, aby nie następować na tył narty. Czyli powinien być dość, dość intensywnie wyprowadzony do przodu. Jeśli chodzi o element chodu w choince, wygląda to w ten sposób. Hop, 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 hop. A za chwilę zademonstruję, jak wygląda ten krok w fazie podbiegowej, w czasie biegu. Jeśli macie Państwo ochotę indywidualnie doszkalać swoje możliwości, jeśli chodzi o bieganie na nartach, zapraszamy serdecznie do Szkoły Biegania Start Kulej Mroziński i wypożyczalni nart, która znajduje się tuż przy ośrodku biatlonowym. Zapraszamy codziennie od godziny 9 do 17.